Siemka, siemka, już po streamie posiedzieliśmy, widzieliście, że taktyczka fajnie chodzi. Pytaliście, kiedy będzie odcinek z tą taktyką. No to powiem tak, dwa dni grania i to nie z byle kim i ta taktyka naprawdę działa. Ta taktyka nape- naprawdę działa. Już wam powiem mniej więcej, co to za taktyka obecna. Tak kończę sezon. To jest moja meta już. Possession. Czekajcie, gdzie to było? Possession. Czterech obrońców. Trzech odpowiedzialnych tutaj typowo za obronę. Ten obrońca to on broni, ale ma zaznaczone, żeby się włączał do ataku. To jest nasz taki pociąg, a to jest nasz maszynista, który będzie kończył te rzutki głową. Dlatego nazwę daliśmy maszynista. Fajnie, co? Rijkaard, typowy anchorman, musicie mieć tutaj na defensywnym pomocniku anchormana. Tutaj gościa, który będzie umiał dorzucić piłkę, który będzie miał kondycję i był szybki, żeby potrafił i biegać do przodu i do tyłu, takie T G W. Tutaj obowiązkowo hole player. Ten piłkarz będzie i dobrze bronił, ale też będzie biegał do przodu. Czasem robił za skrzydłowego, czasem w środku. Tutaj na S S, no to u mnie jest to Messi. U mnie jest Messi. Potrafi i wpaść w pole karne, skończyć akcję, i strzelić z dystansu, i rozegrać piłeczkę. Tutaj do woli. Dajcie sobie na S S-a jakiego lubicie. Po prostu jakiego lubicie. Co do ataku, yy, z tej strony musi być gościu, który będzie dobrze główkował. U mnie jest to Marco Van Basten, dziewięćdziesiąt pięć główkowania, metr osiemdziesiąt osiem wzrostu. Jumping, siła i tak dalej, wszystko się zgadza. Tutaj dajecie gościa, który będzie kończył akcję głową i nie tylko. Widzicie, że u mnie też Van Basten jest akurat kompletnym napastnikiem, potrafi wyjść na prostopadłą piłkę i tak dalej. Ale z tej strony miejcie tutaj gościa, który będzie przede wszystkim umiał główkować, no i też wiadomo, jak będzie kompletny, będzie umiał wykończyć, czy był szybki, no to dodatkowy atut.
Tutaj postawiłem na gościa, który potrafi i odegrać piłkę, i uderzyć, i sklepki zagrać i tak dalej. U mnie to jest Totti. I ma szybkość, może wyjść na prostopadłą piłkę, może zagrać klepkę. Tutaj też dowoli. Goal pusher może być. Co uważacie? Natomiast tutaj jest bardzo ważne. Tutaj dajcie sobie gościa, który będzie umiał bronić i będzie bardzo wybiegany. U mnie docelowo tutaj gra Edgar Davids, ale ponieważ dostał czerwonej kar-, czerwoną kartkę, no to na chwilę musiałem go wyrzucić. I przede wszystkim gościu wybiegany i musi umieć bronić. Zaraz wam powiem dlaczego. Obrona, tak jak mówiłem, trzech gości, których broń, którzy bronią. I jeden na pewno destroyer, drugi build-up. Tak to by wyglądało. I teraz czemu ten zawodnik musi bronić? Bo Lizarazu ma zaznaczone u mnie attacking, a defensywę ma zaznaczoną Davids. I on tutaj pilnuje tej strefy, jak on idzie po prostu do ataku i wrzuca piłkę, nie? Do tego nasz pomocnik Anchorman ma zaznaczone deep line, czyli będzie się cofał między obronę. No i tak by to wyglądało. Dlatego tu pamiętajcie, destroyer, box to box, Anchorman, Orchestrator, ale przede wszystkim wybiegane i żeby umiał bronić. Tutaj. Tutaj gościu, no, hole player, bo on będzie robił czasem za skrzydłowego, czasem będzie w środku, czasem podbiegnie odebrać piłkę. Najlepiej hole player tutaj. Indywidualne instrukcje. Do ataku wchodzi Lizarazu. W defensywie zostaje tutaj Wam Edgar. U mnie to jest Edgar Davids, czyli ten C F. Nie mogę na nim pokazać, bo ma żółtą, bo ma czerwoną kartkę, więc pokażemy na ktoś, kto umie bronić. Ja lubię też tego piłkarza, lubię Edersona, ale damy na przykład Kante. I zaznaczacie na tym pomocniku defensive, czyli defensive na Kante, attacking na Lizarazu.
I żeby nie wracał jeden napastnik, ten, który będzie strzelał z głowy, czyli u mnie to jest Marco Van Basten. I tak to wygląda. Tak wygląda ta taktyka. I to jest possession, ogólnie obecnie gram. Possession, wiecie, można dłużej utrzymać piłkę i tak dalej. I czasem właśnie macie tą piłkę. Tutaj zagrożenie idzie z lewej strony, wrzuta, Van Basten kończy. Ale to nie tylko to, bo możecie zagrać prostopadle, no zależy jak się mecz ułoży i tak dalej. No i taktyka, powiem Wam, działa bardzo dobrze. Od dwóch dni gram nią, miałem tysiąc osiemset dwadzieścia punktów, mam tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Jak się komuś spodoba, zostawcie łapkę, komentarz. Jak ktoś lubi grać possession, to może się przydać. Dzięki za uwagę i do usłyszenia na Twitchu.